Cześć, ja jestem Weronika i w dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam Drobinki nieśmiertelności Jakuba Ćwieka. Drobinki nieśmiertelności to zbiór dwunastu opowiadań inspirowanych podróżą Jakuba Ćwieka do Stanów Zjednoczonych śladami popkultury. Są to opowiadania fabularne, ale nie fantastyczne. Są dwa dłuższe opowiadania, niektóre są bardzo krótkie, kilkukartkowe, kilkustronicowe nawet. Ogólnie rzecz ujmując, są one bardzo filmowe. Przynajmniej dla mnie takie były. Bardzo filmowe z jednej strony i bardzo amerykańskie. Mamy na przykład opowiadanie, w którym mężczyzna chce wynająć schody do filmu. Schody, konkretne schody mają zagrać w filmie, bo pasują i to mają być te schody. Ale właściciel tych schodów, zanim przejdą do dalszej dyskusji, opowiada temu mężczyźnie prawdziwą historię tych schodów, czyli tą taką pierwszą historię związaną ze schodami. W innym opowiadaniu mamy mężczyznę, który podróżuje autostopem z tirowcami. Mamy klasyczne porwanie czy morderstwo i odwet rodzica na mordercach. Każde z tych opowiadań ma zaskakujące zakończenie, ciekawą puentę i ogólnie są bardzo dobrze skonstruowane. Bardzo fajnie mi się czytało ten zbiór, tak jak taki po prostu zbiór krótkich filmów. Jakub Ćwiek bawi się kliszami popkulturowymi. Tak jak już mówiłam, mamy pościg za mordercami, mamy uprowadzenie pary, mamy na przykład też, co bardzo mi się podoba to opowiadanie, list weterana wojennego do Bruce'a Willisa. I jest to pisane, um, to po prostu jest to list do, do sławnej osoby, tak jak już w innych tekstach popkulturowych, między innymi w piosence Stan Eminema mieliśmy taki zabieg. Więc dużo jest takich klisz, które Jakub Ćwiek na swoje potrzeby przeinacza. Polecam Wam, bo to wydanie Jakuba Ćwieka bardzo mi się podoba. Znaczy, Jakub Ćwiek w tym wydaniu. <laughs> Bardzo mi się podoba, jest to coś innego od tego, co, co, co pisał, bo ani to nie jest zbliżone do Kłamcy, ani nie jest zbliżone do, do Dreszczów, ani do Grim City. Jest to zupełnie coś innego, nowego, ale bardzo dobrze sobie Jakub Ćwiek z tym poradził i podobało mi się. Na dzisiaj to wszystko. Polecam Wam Drobinki nieśmiertelności Jakuba Ćwieka. Zapraszam na mojego Instagrama i do zobaczenia następnym razem.